Hej, ja jestem Martyna.
Zabawa. Zabawa.
W dzisiejszym odcinku będę otwierać kalendarz adwentowy z mochi, czyli super fajnymi, mięciutkimi gniotkami squishy odstresowującymi. <laughs> Jeśli lubicie mochi albo kalendarze adwentowe, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A tak naprawdę nie jestem Martyna Zabawa i w ogóle Martyna Zabawa nie ma takiego głosu, tylko taki.
A tak naprawdę jestem Natalia i mam bardzo fajną peruczkę z playsetu od Martyna Zabawa, także jeśli chcecie wyglądać tak ekstra w tych super ekstra... Co?
<laughs> Ale że Natalia e, mega podekscytowała się, jak jej powiedziałam, że mam kalendarz z mochi, to będzie go otwierać. Poprowadzi filmik, przejmie mój kanał! A tak serio to wbijajcie na Insta do Natalii. Enjoy life, honey. Autopromocja.
Audycja zawiera lokowanie produktu.
To będzie bardzo satysfakcjonujące wideo, ponieważ... Ponieważ...
A ten taki średni jakiś.
<laughs>
<laughs> No dobra, ten jest jakiś taki... Nie wiem.
Co to jest tygrys? Chodzi o jego aparycję czy o gniotkowość?
Nie, no jakiś taki, nie wiem, jakby taki niedorobiony trochę. Co mu robisz?
To, co się robi z takimi rzeczami.
Aż umarł.
Gniotę! Czy będziesz wydawać oceny w tym odcinku?
Tak.
Okej. A ja też?
Tak.
Okej. Pierwszy gniotek.
Dwa.
O Boże, żal mi tego tygrysa.
Trzy. No bo patrzcie, ma takie niedorobione te paski, a że ja jestem estetką, to lubię, jak rzeczy są dorobione.
Ja daję mu w takim razie osiem, żeby nie było mu smutno. Ciekawe, czy będą tylko zwierzątka, czy też jakieś inne motywy.
Uuu, co to jest? Czy to jest kapeć?
Mi się wydaje, że to jest... Co to ma? Co to ma? Co to ma?
Znajdź różnicę.
Coś mu cieknie z nosa.
No Boże, no dobra, przeziębił się, okej, już.
O, proszę, Natalia Kamiła. Zdziwiłam się teraz, myślałam, że ujmę punkta za tę gilę.
Nie, bo wygląda jak różowy kapeć, który mam na stópce. Różowy kapeć dostaje ode mnie sześć punktów.
Ode mnie też.
Ale to jest fajne! Trochę niedorobione. Przepraszam bardzo, czy ktoś z was je pomalował własnoręcznie?
Bo miłość to nie jest bajka Disneya.
Wiesz co, sa sama sobie to nagrywam. No dobra, ogólnie moja pierwsza reakcja była fajna, bo to jest uśmiechnięte serduszko, ale no dobra, nie będę...
No właśnie.
cztery i pół.
Ja chyba zostanę twoim kamerzystą, Natalia, podoba mi się ta praca.
Ej, to fajne.
To jest jakiś owoc? Winogrona! Fajnie, bo jeszcze jakby pachniała jak winogrona, ale uważaj z tym szczachaniem się, bo... <laughs> O, teraz książę musi przyjść pocałować. Już biegnę, księżniczko!
Najfajniejsze do tej pory.
Tak, no chociaż różowy kapeć dla mnie też jest cool.
Ale te winogrona mają fajniejsze.
Wiesz co, bo ten różowy kapeć, on pod spodem ma jakby taką, taką wypustkę idealnie dopasowującą się do mojego palca. To jest bardzo satysfakcjonujące.
Mhm.
Mhm.
A ten nie ma?
Mm, nie, winogronko nie.
Ale fajne, takie nieklejące.
Fajne, no.
Nie ma?
Ej, taki już był gdzieś!
Czy krokodyl?
Tak, był w zeszłym roku.
<laughs> Masz takie mieszane emocje, że sama nie wiem, co myśleć.
Sami dajcie mi znać, co myślicie na temat jego wyglądu.
Coś poszło nie tak.
Jakby nie wiem, tutaj mamy jednego króla dżungli, drugiego króla dżungli.
Ale oboje są tak jakby...
Trochę niedorobieni.
Ja mu daję siedem.
Ja mu dam sześć.
Urzekł mnie.
To i tak całkiem wysoko. No i co to ma być?
No chyba nie powtórka.
Już wolałabym, żeby chyba była powtórka.
<laughs> Żaba! Uwielbiam żaby! O Jezu, nie, to chyba będzie mój top. O, chcę pocałować, to zmieni się w księcia przecież.
Martyna, proszę.
Mm.
Czy dać ci do tego odrobinę miłości?
<laughs> Poproszę. <laughs> Wygląda, jakby twerkował.
Wiggle, wiggle, wiggle.
To jest moje drugie miejsce. Nie pamiętam, ile dałam winogronom.
A co było na pierwszym miejscu?
Winogrono.
A dla mnie... No dobra, chyba też winogrono. A potem różowy kapeć. Różowy kapeć jest cool.
A żabie ile dajesz?
Żaba wraca do tej dziwnej części. To jest ta dark side.
Ale żab są to ziomal przecież jest. Ile dajesz żabie, bo musisz ocenę wystawić, czekamy.
Dobra. Trzy.
Ja daję mu jeden mniej niż winogronom, a winogronom nie pamiętam, ile dałam.
Robię sobie niespodziankę. Co to jest?
Niespodzianka!
Ej, to fajne.
Ale podoba mi się, jaki tu porządek panuje. Proszę, folię na tą stronę, mochi na tą stronę. No po prostu przepięknie, żebyście widzieli, jak ja otwieram. To tu jeszcze są po ostatnich kalendarzach. O, to jest taki typowy japoński kotek. Grubas.
Co mi zabiera?
<laughs>
Oj, ale on ma ała jakieś. On musi dostać trochę miłości.
Już ja mu dam trochę miłości.
Dobra. Jeśli o niego chodzi, nie mam zdania. Na razie pozostanie na środku. Jakby zakwalifikuję go do którejś z grup.
Dla mnie jest po żabie. Daję mu tyle samo, ile żabie, czyli montażysta wie ile, bo ja nie pamiętam. Niespodzianka?
Mhm.
To czekaj, nie patrz, nie patrz, nie patrz! Ja ci opiszę.
Dobra.
Mm.
Spodoba mi się czy nie?
Nie.
Mm.
A zgadnij, jaki ma kolor?
Różowy?
Nie.
A lubię ten kolor. Co to jest za robak?
<laughs> Nie wiem, czy lubisz ten kolor. W sumie nigdy nie wiedziałam, żebyś miała coś w tym kolorze.
Fioletowy?
Mm-mm.
Zielony?
Mm-mm.
Czerwony?
Mm-mm.
Pomarańczowy?
Tak.
Okej. Źle mi w pomarańczowym. Co jest pomarańczowe?
Ja nie wiem, co to jest, czekaj. Jeszcze nie otwieraj oczu. Daj mi zidentyfikować osobnika. O Boże święty, to jest jak z mema! It's corn!
Dobra, nie, no to mi się podoba.
<laughs> Daj.
Corn idzie tu. Corn mi się podoba.
Dla mnie Jest na równi z kotem.
It's corn!
Okej, <laughs> okay, no to na równi z, nie wiem, nie pamiętam, już się pogubiłam we własnych...
Z winogronem.
O kurczę.
Winogrono ci się podobało najbardziej.
Czyli pierwsze miejsce. Ex aequo. A weźmy, obstawmy coś, co może być w środku.
Ogórek.
Ja obstawiam królika. I obstawiam, mam nadzieję, słodycz jakiś.
Za późno, obstawiłaś już królika.
A nie może na dwóch rzeczy?
Nie.
No to ty też możesz dwie.
Nie.
Okej, jak będzie słodycz, to miałam rację. <laughs>
Nie, przykro mi, to jest tylko foka, którą rozjechał walec.
Oh my god. Ale ma piękny kolor. Ona jest bardzo szybka, wygląda.
Foka mi się podoba, tutaj za ten odstający typ.
<laughs>
Shake that ass for me, shake that ass for me. Come on, girl. Fokę na razie zakwalifikuję również tutaj, ponieważ nie wiem.
Nie wiedziałam, że to jakieś zawody. <laughs> To wygląda, jakby miał startować do biegu, gotowi start. To jest zawód.
Bo on nie ma oka. Mamy czarny marker.
Mamy. To pokaż go najpierw, zaraz ci przyniosę marker i zrobimy operację. Zobaczcie, Natalia jest Martyną Zabawą, Natalia jest okulistą, Natalia jest specjalistą od mochi i robimy zawody, kwalifikacje i takie sytuacje.
<laughs>
O, bo może on niby puszcza oczko.
Bardziej jakiś liczny.
Tak puścił, że aż...
Że aż mu wypadło.
Tak. A co on ma pod spodem?
No to miała być łodyga, okej?
Okej.
Tylko o. No musisz za coś złapać kwiatka. Ten kwiatek jest gitara, bardzo mi się podoba, ale zrób... Do...
Chcesz mu to oko zrobić?
Ta.
A few moments later.
Nawet ci dwa przyniosłam.
Proszę o powagę, zachować powagę. To jest poważna operacja okulistyczna.
Okej. Podatki.
Podatki? Powagę.
Mówię poważne rzeczy. Podatki, urzędy, czynsz, wynajem mieszkania.
O tak.
Co jeszcze jest poważnego? Sąd. <laughs>
No i jak nowy. Moje gratulacje, operacja się udała.
Uuu, idealnie.
Dam mu chwilę, żeby przestygł, ale on mi się podoba. Z naprawionym oczkiem umieszczę go dość wysoko. Jaki obstawiasz kolor?
O Boże, zielony, nie, niebieski, niebieski.
Ja chciałam obstawić niebieski.
No to też możesz.
Nie, no bez sensu. To ja obstawię żółty.
Ma żółty dziób.
Żadna z nas nie wygrała.
<laughs>
I to ma takie wnętrze.
O nie, to chyba będzie pobije korna.
No ten to jest, ja nie wiem, ten jest świetny, ten mi się podoba.
O, taki idealnie okrąglutki.
No, on jest taki satysfakcjonujący pod paluszkiem.
Mm.
I jeszcze to wgłębienie takie pod spodem, czujesz?
Mhm.
Jakby, no ekstra jest.
Kurczę. Dosłownie kurczę.
Dosłownie. <laughs> To będzie moja papuga. Stary, przepraszam, możesz nie kraść show?
Dzwoni papuga.
<laughs> Ukradł show. Dobra, dwanaście. Niebieskie?
Ciekawa interpretacja.
O mój Boże, awokado! No, masz rację. Ciekawa interpretacja.
Dałabym mu trochę inny kolor, trochę bardziej może jak krokodyl. W sumie, wiesz co, jak mu naciskam ten brzuszek, to jednak kurde całkiem fajny.
Jaki zadowolony. Gdzie go damy? Coś czuję, że wysoko. Taki wymasowany brzuszek to nie ma opcji, żeby gdzieś na dół tu poleciał.
Tylko żeby nie zrobił kupy.
Ej, jakby zrobił kupę i byłaby tu mochi kupa, to umówmy się, że jednak byłaby wysoko w rankingu.
No ba!
trzynastego grudnia, kochani. Jak otwieracie wcześniej, to robicie to trochę nielegalnie. Oj, spadł ptaszek. A symry teraz.
Ale jest to, co obstawiałaś.
Królik?
Tak.
Bardzo fajny.
Zacną masz bluzę, milordzie.
<laughs> Bardzo fajny, a jak fajnie kiwa głową. Lubię, jak ktoś tak się ze mną zgadza.
Dobra, króliś jest całkiem git. Mm.
Bardzo rozciągliwy.
On umrze. Dam go tu. Czekaj, co teraz było? trzynaście. Proszę, niech to będzie coś fajnego.
Jest niebieskie.
Brzmiałaś, jakby było całkiem fajne.
Nie widzę tylko, że niebieskie. Powiedzmy, że to już było.
A spodoba mi się, czy nie?
Nie wiem.
Czekaj, skoro mówisz, że to już było, to czekaj, spróbuję zgadnąć, co to. O nie, czy to ten kot?
Mhm. Ten lepszy?
Ej, ale ten jest fajny.
Pokaż go tu. Okej, on jest taki zadziorny.
Kot!
Kot, kot, chodź, chodź, chodź.
Kot, kot. Chodź, chodź, chodź. Łapki nie, uszka, e, brudka może. Kot. Kot ląduje na równi z...
Avocado.
No nawet tak pomiędzy. O, jaki to ma pyszczek śliczny. No. Nie wiem, ale strasznie mnie rozczuliło.
Słodki.
Wygląda jak pomeranian, który robi tak.
Aha, rozumiem, że taki leżący.
Się oblułam. <laughs> A on mi się podoba.
Też mi się podoba, ale szczerze, za dużo już kandydatów i nie umiem ich tak porównywać wszystkich. Za dużo się tu wydarzyło. Zaraz spadnie.
Będzie strażnikiem mojego bycia prosto. Jak się skrzywię i zgarbię, to spadnie.
Fajne, fajny alert.
Tak?
W sumie to nie wiem, <laughs> ale podoba mi się tego kolor. Nie zgadniesz, co to jest, bo ja nawet nie wiem, co to jest.
Nie zgadnę.
Mm-mm.
Okej.
What's that?
Świnka. U, to już mi się kolor podoba. To jest żółw!
O, z wąsem!
No dobra, żółwik, spoko. Myślę, że mm, tu. Czemu ten sam kolor? Rybka!
O, gdzie je Nemo?
Ale może ona może być tylko profilem, bo jest pół rybki.
Pół rybki.
Ból, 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 ból.
Gdzie rybka płynie?
Do żółwia.
Tak myślałam, że morskie stworzenia będą trzymać się razem. Uuu, chyba fajne to jest.
And everybody say weło, weło.
Misiu. Mi się bardzo podoba, dla mnie numer jeden. Kocham misia. E, poczekaj, bo teraz chyba czas będzie na lokowanie produktu.
Mm.
Wait.
A few moments later.
Czy wiesz, że misie mają teraz już swoje imiona, bo zrobiłam konkurs na Instagramie, w którym widzowie musieli wymyślić imiona i dałam im w nagrodę misia?
Jak się nazywają?
Ona jest Miss Candy, a on jest mister Cotton, czyli jest Cotton Candy, czyli wata cukrowa.
Nie wiem, kto to wykminił, ale bardzo mi się podoba.
Dwie różne osoby.
Daję wam okejkę.
<laughs> Także możecie na sklepie w w w kropka martyna zabawa kropka p l kupić sobie Miss Candy lub mister Cottona. Są to misie, które są niby ubrudzone farbą, ale tak naprawdę jest to zabieg stylistyczny i estetyczny. Do tego kolorowy monogram, uśmiechnięta mordka i naprawdę fajny kształt, który sprawi, że trzyma się jak prawdziwe dziecko. Do tego mogą fajnie ruszać kończynami. Yo, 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 piona brachu, e, znaczy kochanie. <laughs> Nie wiem, jeszcze nie wiem, jakie mają ze sobą relacje. Polecam. Polecam.
Gorąco polecam.
Natalia. <laughs>
<laughs> To jest ośmiornica.
Nie no, tu już lecą na jakąś fuszerę. Gdzie jakaś kreatywność? Za dużo stworzeń morskich za jedną partią.
Ośmiornica?
Uuu.
Fajna.
Ona mi się podoba, ale w sumie lubię też ośmiornicę, więc może dlatego nie jestem do końca obiektywna. O, przyssała mi się do ręki jak prawdziwa ośmiornica. Uuu, czuję to zasysanie mojej skóry przez nią. O kurde, ale śmieszne uczucie. Słyszycie jak pyrka?
Słyszymy.
Ośmiornica zostaje moim ulubieńcem na równi z ptaszkiem.
Ma super dziurkę w środku. <laughs> Najfajniejsza dziurka <laughs> ze wszystkich tu. Czego się śmiejesz, Natalia? Nie wiem.
Kiedyś chciałam sobie zrobić tatuaż ośmiornicy, bo to była moja ulubiona emoji.
Aha, ta taka czerwona?
Bordowa bardziej. To było kiedyś moje ulubione emoji.
Ale mamy bogaty zestaw. Co my zrobimy z taką ilością mochi, Natalia?
Damy komuś, co? Co ty na to?
Do zamówienia.
No wiadomo.
Ale musicie napisać w komentarzu do zamówienia. Mochi mochi. Co się stało?
Nie chcę o tym rozmawiać.
Powtórka?
Tak.
Powtórka?
Tak.
Co? Żółwik? Omygy. Może to są bliźniaki. Zobacz, jak słodko razem wyglądają.
Dobra, tu rybkę dam tu. Eee, hola, hola. Dlaczego ten kalendarz adwentowy ma dwadzieścia pięć?
Um, <clears throat> gratis. <laughs>
<laughs> Tu jest. Kot, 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 kot. Chodź, chodź, chodź. Jak coś, to swojemu kotu tak nie robię. <laughs> Ogólnie spoko, no bo to jest kot, więc wiadomo, że wyląduje dosyć wysoko za to, że jest kotem. Ale jeśli chodzi o memłowatość, to średnio. Dam tu. O! Czy ja zrobiłam to dobrze po kolei?
To jest panda.
Tak. Biało-różowa panda.
O tak, to będzie miało wysokie noty. Jeśli jest dorobione, to na pewno.
Całkiem, kurczę, powiem wam, kawał porządnego mochi.
Mochi.
<laughs> I to nawet z jakimś gratisem.
<laughs> Uznajmy to za ogonek.
Ale ma ogonek. Nie, no ten mi się podoba. Fajne ma kolory, też jest taki dosyć tutaj napęczniały. <laughs> Także czekaj, pomasuję mu trochę brzuszek, bo może go boli. Przez to, że tak, tak go wydało, no to może, może musi iść do toalety.
To chyba wszyscy tutaj muszą iść do toalety.
No, zmiażdżona foka chyba średnio. Nie, no to jest fajne. Na równi z kornem. Przedostatni. O!
O, mega fajny.
I akurat na dwudziesty czwarty.
To dobrze, że takie mocne mochi na święta się trafiły.
No. Co jest z tym serduszkiem?
Co się stało?
Patrz, jakie pomarszczone, jakby za długo siedziało w wodzie.
Mm, nieważne. I pasuje do ciebie kolorystycznie teraz bardzo. Wyglądacie jak mm, bliźniacy. No ja bym tu dała mega wysoko pomarszczonego serduszka. Bo miłość to nie pluszowy miś, ani kwiaty.
To też nie diabeł rogaty. Dobra, na równi z kornem. Nie wiem, czemu to zrobiłam. To niedorobione serduszko boli mnie w oczy, ale niech będzie. Ostatni?
Gratis.
Ostatni. Proszę, bądź ładny, proszę, bądź ładny, proszę, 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 bądź ładny, proszę.
Kolor ma ładny.
Mam go dobrze? Daj mi go do ręki, tak jak cię, powinnam go zobaczyć.
Aha.
<laughs> Co?
No ja patrzyłam na to i tak sobie myślę, co to jest?
A to świnka, czyli powtórka, ale chociaż ma inny kolor.
Powtórka? Nie, ta świnka była inna.
A, okej.
To nie jej powtórka.
Okej.
No ogólnie spoko, ma kolor, który mi się podoba i tu ma nawet jeszcze jakąś narośl.
Okay. Punktujemy za narość więcej mochi do squishowania.
Ma też tutaj wgłębienie na łebku, także tutaj fajnie, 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 fajnie.
Mhm. Wgłębienia też punktujemy wysoko. <laughs> Nic nie pokona dziurki ośmiornicy.
Mm.
Serio, widzieliście, jaka była piękna.
No wracając do tematu tej świnki, myślę, że może wylądować
<laughs> Śmietniku. Przepraszam, żartuję, to był głupi żart.
tu.
Obok winogron. Czyli co, mamy już postanowione? Czy coś będziesz zmieniać?
Tak, tak.
Jakieś rotacje robić?
Czekaj, muszę to przemyśleć.
Natalia i jej kolekcja mochi. Natalia w świecie mochi. Mochi, mochi, mochi.
Nie, no ale tutaj... Mhm.
Teraz, kiedy Natalia porównała mochi wszystkie ze sobą, to może wystawić ocenę w oparciu o to.
No ten kot też mi się średnio podoba.
No to weź go daj niżej.
No ale jest kotem.
Ale mi się on nie podoba, bo ma jakąś czerwoną buzię.
No właśnie mi też się to nie podoba. Czekaj, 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 czekaj.
<laughs> Co ty robisz? Próbujesz zrobić mu odpicowanko?
Mhm.
O kurczę. Dzięki temu zyska w rankingach. Natalia jest nie tylko okulistką, specjalistką od mochi, influencerką, ale również make-upistką. A to jest akurat fakt. Chociaż po zeszłorocznym halloweenowym make-upie to nie wiem. Popłaczę się z beki! Serio, zsikam się! Popłaczę się, dobra.
Boże, nie przypominaj!
To było too much. A już nie powiem, że ja jechałam tak załatwiać sprawy na mieście.
Teraz mi się bardziej podoba. Dobra, kot zyskał w rankingu. Tutaj są nasi, y, moi przynajmniej ulubieńcy. Mam nadzieję, że się ze mną zgadzasz.
Zgadzam się.
Hmm.
No cóż, mamy nadzieję, że odcinek z Mochi Wam się podobał. Dziękujemy bardzo Natalii za poprowadzenie tego programu. Myślę, że sprawdziła się fantastycznie. Dajcie jej za to jakiegoś followa na Instagramie. I co? Teraz ty zakończ odcinek, bo to twój program w tym momencie.
<laughs> Tu macie poprzedni film, <laughs> tu jeszcze kolejny, a na środku y, subskrypcję i widzimy się w kolejnym odcinku. Bye!